Dobra, dobra, widzowie, mamy to, let's go! Będziemy mieli Gargantuana. Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z drogi do Gargantuan Peta. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, wreszcie po ponad już nie wiem ilu tygodniach uda nam się go kupić. A jakiego drowerku będziesz chciał kupić Gargantuana i jak go kupić, tego dowiecie się już za chwilę. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I ogólnie, widzowie, jest niedziela, godzina 23:23. Na start powiedzmy sobie, co ostatnio zadziało się na live'ie. Ja wam pokażę całego klipa, bo ja to nawet nagrywałem, widzowie. W sumie dobra, ja wam po prostu pokażę klipa. Ja wam nie będę pokazywał trade'ów, bo to jest naprawdę za grube. I już na start chcę podziękować na maksa z całego serduszka tej osobie, bo powiem tak, pogięło go na maksa, naprawdę pogięło go z tym giftem, bo jest przemocarny. No i dobra, nie będę wam więcej gadał, patrzcie, co się wydarzyło. Czy to się wydarzy, co kolega tu pisał? Jestem bardzo ciekawy. Witam cię bardzo serdecznie, Loleczek, witam cię bardzo serdecznie, stary. Jak tam, co tam słychać, stary? Uwaga, czy to jest naprawdę? Czy to się dzieje naprawdę? Czy on to zrobi naprawdę? Bo ogólnie, jeżeli byście nie wiedzieli, ziomeczek napisał mi tak: siema, wiesz co, ja kończę tutaj z Pet Simulator 99, ja już tą grę nie gram, a chcę ci tutaj pomóc w drodze Gargantuana. I chłop chce mi dać trzy, nie jednego, trzy Titaniki. Ja, aha. Ile ty tego masz? Aha. Nie, dobra, to jest fake. Powiedz, że to jest fake. To jest fake, on mi nie da tyle. Dobra, to jest fake. No dobra, ready, zobaczymy. To jest fake, on nie da tyle. Niby chce mi pomóc w drodze Gargantuana, ale nie wierzę, że mi da 4 Titaniki za friko. Nie ma szans, daj cancela, proszę, daj cancela. Ej, dobra, on to zrobił. 4 Titaniki! Co? 3? Co tu się stało? Nie, dobra, to jest przesada. Ziomek dał mi 4 Titaniki w drodze Gargantuana. No to teraz na pewno dzisiaj będziemy mieli tego Gargantuana. Ej, to stuprocentowo dzisiaj będzie Gargantuan, tak stuprocentowo. Człowieku, coś ty tutaj zrobił. 4 Titaniki. Czy ty jesteś normalny? Ja się ciebie pytam, czy ty jesteś normalny? Nie, nie, to się nie dzieje na poważnie, nie, to jest zbyt grube. Ja nawet nie wiem, czy ja chcę tyle od ciebie, stary. To jest zbyt grube. Mordo, nie, ja usuń Titanica, ja już go nie wezmę. Dałeś 4, piątego już nie wezmę, bez przesady. Nie, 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 nie. To jest zbyt grube. Jeżeli chcesz huge jeszcze dołożyć, to mega dzięki, ale już nie biorę kolejnego Titanica. Ja wiem, że ty byłeś bogaty, potrafiłeś Gargantuana Jurassica wartego 300 czy tam 400 bilionów, ale bez przesady, stary. Dałeś mi 4 Titaniki, 4 Titaniki. To jest za dużo, za dużo. Nie no dobra, no to jak jesteś tego w 100% pewny, ja go chcę, widzowie, przekonać, żeby nie dawał, on jest pewny niby w 100%, Nie, naprawdę, mega szacun, chłopie. Ej, teraz to ja nawet nie wiem, czy nie kupię sobie jakiegoś Rainbow Shiny Gargantuana. 5 Titaników od jednego ziomala. Ej, dobra, nie, to jest zbyt grube. Czajcie, dostałem od jednego ziomka około 50 bilionów gemów tutaj. 50 bilionów, czajcie to? 50 bilionów, nie, to jest zbyt mocne. Bardzo tutaj ci, stary, dziękuję. No powiem tak, teraz stuprocentowo mamy tego Gargantuana. Stuprocentowo mamy Gargantuana. Powiem tak, ja jestem w totalnym szoku. I tak, widzowie, dzięki niemu i wam wszystkim, którzy się tutaj dołożyli i mi pomagali w drodze Gargantuana, możemy w końcu go kupić. I nie będzie to Santa, widzowie, spokojnie. Nie będzie to Gargantuan Santa Puffsa, bo ogólnie jakbyście pytali, na jakie Gargantuanem jest stać, no to tak, Santa Puffs, Gargantuan Matrioszka, jeżeli troszkę bym dołożył, to jest jeszcze Jurassic Dragon, mam jeszcze Gargantuan Auracata, ale ja chcę, widzowie, kupić Gargantuan Patchwork Agony. Dlaczego chcę akurat jego kupić? Powiem tak, bardzo ładnie wygląda ogólnie do mojego skillu, mega mi się podoba i lata, widzowie, i lata, naprawdę ten Gargantuan jest niesamowity. Tylko strasznie ciężko znaleźć go po rapie, a rap CV-ki to jest 274 biliony, jak widzicie mamy 272 biliony gemów. Tu chyba znalazłem najtańszego Gargantuana, jakiego dałem radę od wczoraj i próbuję wysłać tej osobie trade'a, tylko chyba jej niestety nie ma. No ale trzymajcie kciuki, widzowie, że się uda i będę mógł go kupić wreszcie. Póki co szukam, no 335, troszkę za dużo, może mi kolega by tu upuścił, ale raczej wątpię. I też dzisiaj będę miał do was, widzowie, bardzo ważne pytanie, no bo ogólnie co będziemy robić dalej z serią? To jest bardzo dobre pytanie. Czy będziemy chcieli tutaj, nie wiem, teraz Road to 99 Titaników, czy będziemy chcieli kolejnego Gargantuana, czy na jakiś opening zbierać, nie mam pojęcia. Chciałbym ogólnie kupić Gargantuan Googly Agonkę, no ale niestety ona kosztuje ponad 400 bilionów, czyli no zdecydowanie więcej niż ja posiadam. Ale może kiedyś podmienię mojego tego patchworka na akurat Googly Agonkę, kto wie, kto wie. Póki co idę szukać tego patchworka, może damy radę go znaleźć i kupić po rapie. I powiem wam, kurczaczki, że idzie bardzo ciężko, naprawdę bardzo ciężko. Jest godzina 1:30, ja cały czas latam po trading plazach. No, GoCry, jakbyście pytali, najtaniej chcę właśnie tyle, ile jest na standzie, 285 milionów. I najciekawsze jest to, że ja, widzowie, miałbym 285 milionów, tylko właśnie, tu jest ciekawostka niezła. Pamiętacie moją inwestycję w paczki? Ogólnie ona była bardzo, ale naprawdę tutaj bardzo udana, bo te paczki urosły do 50 milionów i ludzie wykupywali po 50 milionów, ale mówię tak, po update'cie one znikną, sprzedam je pewnie po 70 milionów i będę giga bogaty. No ale co się okazało? Preston jeszcze czwarty tydzień zostawił te paczki i te paczki nagle z 50 milionów spadły do 39 milionów. Mi się jeszcze chyba po 40 udało sprzedawać, więc nie ma tragedii. Ale gdyby te paczki zniknęły, już bym nie miał tego problemu, po prostu podszedłbym pod stenda tego ziomeczka, kliknął kup i bym po prostu kupił tego Gargantuana. No ale niestety, niestety, Preston stawił paczki już czwarty tydzień, to mnie strasznie boli. Także nie wiem, co zrobić, aktualnie szukam już 2 godziny tutaj tego Gargantuana, nie idzie mi to za dobrze.
Pisałem na Discordzie i zastanawiam się, czy nie kupić innego Gargantuana, czy nie szukać po prostu okazji i dorobić te 10 bilionów. Na tego Titanica nie patrzcie, jego nie mogę sprzedać. A w ekwipunku nic mi nie zostało. Nawet jak sobie wyślę z głównego konta jeszcze 3 biliony, no to tak jak mówię, 10 bilionów cały czas brakuje, więc to jest bardzo bolesne. No nic widzowie, życzcie mi powodzenia, ja jeszcze tutaj pokminię, poszukam może okazji, może coś faktycznie taniej kupię, no i sprzedamy drożej. Ej, fajnie jakbym tego Gargantuana kupił za 113B, no powiem tak, byłbym zadowolony. Na pewno dostałbym za niego tutaj owkę typu 300B. No ale raczej jest to niemożliwe. Idę szukać, bez gadania tutaj. Dobra, dobra widzowie, mamy to, let's go! Będziemy mieli Gargantuana. Czekajcie, za ile 100 milionów mi brakuje? O nie, najgorzej! Najgorzej 100 milionów mi brakuje. Ej, najgorzej będzie, jak ktoś to wykupi. Chwila, czekajcie, dajcie mi sekundę. Dobra, przekonałem go, żeby to 100 milionów opuścił. Mam nadzieję, że to nie będzie visual, bo ogólnie będę załamany psychicznie. Więc miejmy nadzieję, że to nie będzie visual bug. Uwaga, czy ten Gargantuan nie zniknie po sekundzie? Let's go, wchodzimy na stenda, 280 bilionów, kupujemy, klikamy i oficjalnie widzowie, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go, let's go, mamy Gargantuana! Mój pierwszy Gargantuan. Jest, udało się go zdobyć, Gargantuan Patchwork Agony, hashtag 93, let's go, ej dobra, jestem ultra mega szczęśliwy, jest 2:20, ja krzyczę na cały dom, musicie mu wierzyć, krzyczę na cały dom ze szczęścia. W końcu, po tak długim czasie. Jestem tylko zdziwiony, dlaczego on wyszedł z Trading Plazy, ej, ej, halo, halo, po ostatnich visual bugach ja się strasznie boję, żeby on nie znikł mi za chwilę. Dlaczego on tak szybko wyszedł z Trading Plazy? Halo, halo, będę miał to na standzie tutaj w historii, widzowie, bo po ostatnim czasie to się troszeczkę boję, troszeczkę się boję. No ale dobra, mamy nagrane jak coś, widzowie, więc jakby mi jakimś cudem zniknął, no to mamy nagranie, widzowie, po prostu będziemy mieli nagranie, że zniknął. Wejdźmy jeszcze na inną Trading Plazę, bo tak jak mówię, ostatnio mój znajomy Ambrosku sprzedawał Titanica, w sensie wymieniał się nim po prostu w tradzie i gościu mu dał visuala i po prostu dawał swojego Titanica w zamian za innego, a tego innego nie dostał, prawda? Ale oficjalnie ja go mam, mam nadzieję, że mi nie zniknie z ekwipunku. Ej, jestem tak ultra szczęśliwy, pierwszy mój Gargantuan. Ja się po prostu cieszę jak małe dziecko, po prostu tak się cieszę, jakbym dostał cukieraska. Nie no dobra, wygląda niesamowicie. W ogóle ty, drowerku, jaki drowerku ma Gargantuana? To Bebech ma Gargantuana, widzowie, to nie drowerku ma Gargantuana, tylko Bebechowi udało się go zdobyć. No ale spokojnie, spokojnie, Bebech mi pożyczy, Bebech mi pożyczy. Ja wiem, że to jest dobry kolega, mam nadzieję, że mi pożyczy. I dlaczego w ogóle taka decyzja, widzowie? Pewnie spytacie, dlaczego taka decyzja, drowerku? I w ogóle skąd wziąłeś 5 bilionów? Ogólnie tutaj chcę podziękować Zibowi, który użyczył mi te 5 bilionów gemów ogólnie. To jest pożyczone, więc będę musiał oddać te 5 bilionów Zibowi. A dlaczego nie kupiłem sobie na przykład Gargantuan Matrioszki? No bo widzowie, Gargantuan Matrioszka nie podoba mi się zbytnio. Gargantuan Santa Pupsa mogłem też kupić. On jest bardzo ładny, ale ma najwięcej existów, jest najtańszy. No i kurczaczki, on jest fajny w święta tylko moim zdaniem. Święta jest naprawdę przecudowne, więc Santy nie chciałem zbytnio. Na którego jeszcze mnie było stać? Na Jurassica troszkę mi brakowało, ludzie za niego chcieli przynajmniej prawie 300 bilionów, więc mówię, dobra, 20 bilionów nie chce mi się zbytnio zbierać, więc Jurassic Dragona też nie kupiłem. No i została Aura Cat. Aura Cat też chciałem kupić, bo to jest ogólnie drugi mój wybór, jakiego chciałem kupić Gargantuana, ale dlaczego go nie kupiłem, widzowie? Po prostu nie lata, nie lata. Chciałem mieć latającego Gargantuana tak samo jak jest ten Patchwork Agony. W ogóle jak go widzowie oceniacie? Napiszcie w komentarzu, bo ja cały czas będę podkreślał, dla mnie on jest mega, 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 mega przepiękny. I na tym koncie może tak idealnie on tutaj nie pasuje, ale uwierzcie mi, na głównym koncie będzie mi idealnie outfitował. Także w końcu udało nam się skończyć serię do Gargantuan Peta. I teraz tak, widzowie, mam do was kolejne pytanie i to bardzo, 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 bardzo ważne pytanie. Mianowicie, co teraz robimy? Bo brakuje mi czegoś takiego jak tradowanie, zdobywanie Gargantuana. Będzie mi na pewno brakowało tej serii na 100%, więc mam dla was tutaj prośbę wielką. Czy moglibyście mi napisać w komentarzach, co teraz robimy? Czy może robimy, nie wiem, drogę do, nie wiem, 100 Rainbow Shiny Huge Petów? Czy może drogę do 99 Titaników? Czy nie wiem, może drogę do 10 tysięcy jajek na opening? Nie mam pojęcia, co chcę zrobić, możecie napisać w komentarzu, bo strasznie będzie mi brakowało tej serii, bo no 18 odcinków wspólnie spędzone podczas tradowania, giftowania i tak dalej, no to jest coś pięknego, coś pięknego i ja nie chcę go przerywać po prostu, nie chcę, widzowie, tego przerywać, bo strasznie mi się to spodobało. Lubiłem ogólnie tradowanie, czasami były chwile załamki, gdzie straciłem 80 bilionów, czasami były chwile takie, wiecie, stresujące, że na przykład, nie wiem, właśnie te paczki spadły i musiałem szybko je sprzedawać, ale to były fajne chwile, ja wam powiem, widzowie, że to były fajne chwile wspólnie spędzone razem z wami. W ogóle ja to tak gadam, jakbym się z wami żegnał na YouTubie. Nie, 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 spokojnie. Ja jeszcze zamierzam dla was nagrywać przynajmniej przez 100 lat, więc o to się nie martwcie. Ale chciałbym po prostu jeszcze jakąś serię tutaj robić, może do tych 99 Titaników, kto wie. No, powiem tak, decyzja należy do was, ja mogę zrobić wszystko tak naprawdę teraz. No i dobra, to jedna sprawa. Drugą sprawą, widzowie, jest to, że no, przebyliście ze mną w tej serii duży czas, długi czas, długi czas, bardzo długi czas, więc pasuje wam to jakoś wynagrodzić. Wiecie doskonale, że co miesiąc rozdaję jednego, dwa Titanica na live'ie i ogólnie w tym miesiącu prawdopodobnie będzie to w ostatnią sobotę, czyli nie wiem, który to wypada, 27, ale. Nie wiem, kiedy wypuszczę ten odcinek, prawdopodobnie w piątek, nie wiem jeszcze kiedy wypuszczę, ale jeżeli byście oglądali to w piątek, to dokładnie w sobotę będziecie mieli do wygrania Titanica, Sea Dragona, o ile się nie mylę. Tak, Sea Dragon albo Elefanta będziecie mieli do wygrania, tak o po prostu, bez żadnych wymagań tak naprawdę, bylebyście nie mieli multikont i będzie taki Sea Dragon dla was do wygrania. Jedyne, co będziecie musieli mieć, no to oczywiście suba na kanale, no i być na live. Kiedy jest live, widzowie? Każdy live u mnie w sobotę jest o godzinie 15, no i trwa dokładnie tam 10 godzin, coś w tym stylu. Więc no, ustalmy sobie, że nie będę wam mówił dokładniej godziny, o której będę rozdawał, ale powiedzmy, że do 20, 21 ten Titanic zostanie dla was rozdany. Jedyne, co będziecie musieli zrobić, no to 24 Kwietnia pojawić się u mnie na live. To jedyne wymogi tak naprawdę. No i wziąć udział w konkursie i wygrać. Plus dodatkowo 31 maja też będę rozdawał Titanica, ale to w sumie tak jak co miesiąc. Kto mnie ogląda trochę dłużej, doskonale wie, że ja jednego, dwa Titaniki rozdaję dla was miesięcznie. No i co ja wam tu więcej mogę rzec? Co ja więcej wam mogę rzec w tym odcinku? Jeszcze raz bardzo chciałem wszystkim podziękować wam, którzy pomogli mi w tej drodze, bo tak naprawdę przez tą inflację, co się wydarzyła i straciłem 80 milionów, miałem dużą chwilę zwątpienia, że tak naprawdę nie uda mi się zdobyć tego Gargantuana. Miałem taką chwilę zwątpienia, że chciałem się poddać, ale bardzo dużo osób z was mi pomogło, dało mi na przykład huge pety, jakieś gemy. Tutaj ostatnio Rules dał mi Titanica, Patryk Mod mi dał Titanica, tu od ziomeczka dostaliśmy 5 Titaników i w sumie dzięki niemu tak naprawdę mogłem kupić tego Gargantuana, więc naprawdę, przyjacielu Loleczek, jestem ci naprawdę niezmiernie wdzięczny. Jeszcze jakbyście pytali, skąd Loleczek miał tyle Titaników, dlaczego on mi tyle dał? Ogólnie nie wiem, czy tutaj znajdę tego screena, ale macie go jak coś na ekranie. Ogólnie Loleczek trafił Gargantuana również i sprzedał go chyba za 300 ponad bilionów, może troszeczkę więcej, więc dlatego jest taki bogaty Loleczek i mógł mi wręczyć 5 Titaników, za co bardzo mu dziękuję. Tak samo jak wam wszystkim, nawet jak daliście mi milion gemów, 100 koła gemów, każdemu, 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 jeszcze raz podkreślę, każdemu z was bardzo, bardzo dziękuję. Ogólnie wiem, że pewnie troszeczkę głupio gadam i tak zestresowany, ale no nie dziwcie się, widzowie, no kupiłem pierwszego Gargantuana, ja jestem po prostu tak szczęśliwy, że już nie wiem, co mówię. Mówię byle co ze szczęścia. A i tak znajdą się hejterzy, którzy będą mówili, o, powiedz mi, tak się kończy, co się cieszysz, że masz Gargantuana, jak ta gra się kończy. Może i tak, ale osiągnąłem coś, co chciałem osiągnąć. No i dobra, w sumie, tak naprawdę nie będę wam tutaj odcinka przedłużał, Bóg wie jak bardzo, więc tak naprawdę w dzisiejszym odcinku to na tyle. Na zakończenie wiecie, jaki jest konkurs, w sumie w tym odcinku może będzie bez konkursu, po prostu wbijcie na streama w sekundę i możecie wygrać Titanica. A ja póki co na tym pięknym Gargantuanie będę leciał, Zibo siadł tutaj na pokład, więc wraz z Zibem, widzowie, dziękuję wam wspólnie za oglądanie tej cudownej serii. Każdy, kto obejrzał jeden odcinek, 5 odcinków, 10 albo całą serię, mega jesteś Sigmą, pamiętaj o tym. Ja na zakończenie mogę życzyć wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie, i na dzisiaj będę zmykał. Słyszymy się w kolejnych odcinkach z serii. Trzymajcie się, do zobaczyska, papatki, elo elo, puu!